Cześć, tu Mistrz Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Dzisiaj kolejny film z serii Pierwsze Wrażenia. Chciałbym bowiem opowiedzieć Wam o grze, w którą zagrałem ostatnio po raz drugi, a jakiś czas temu grałem także po raz pierwszy, czyli w praktyce jestem po dwóch rozgrywkach. Siłą rzeczy to na pewno nie będzie recenzja, to wyłącznie może być film z pierwszymi wrażeniami. I dzisiaj w związku z tym właśnie w tej serii pojawia się materiał traktujący o grze Podziemne Imperium. Podziemne Imperium, wydane także pod angielską nazwą Imperial Miners, to kolejna gra Portal Games. Gra, która na Essen była dosyć mocno reklamowana w 2023 roku, a w którą dane mi było zagrać pod koniec 2023 roku i na początku 2024. Autorem tego tytułu jest Tim Armstrong. Jest to gra osadzona w uniwersum osadników, czy w zasadzie w uniwersum Imperium, które znamy chociażby z Osadników Imperium. Przeznaczony ten tytuł jest dla 1 do 5 graczy w wieku 10 lat lub więcej, a czas pojedynczej partii wyniesie od 20 do 60 minut. Podziemne Imperium to w związku z tym kolejna odsłona gier, które przenoszą nas do uniwersum zapoczątkowanego przez Imperium, przez osadników Imperium. Jest to gra, która jest co do założenia grą z dosyć niskim progiem wejścia, grą, w którą możemy zagrać także z rezolutnym dziesięciolatkiem, grą, którą możemy zagrać w 20-30 minut. Nie jest to w związku z tym jakiś bardzo, bardzo skomplikowany tytuł i co za tym idzie, jest to również gra, w przypadku której zarówno komponenty, ich jakość, ich oprawa wizualna, jak i same mechanizmy nie będą przesadnie złożone. W Podziemne Imperium zagrałem dwukrotnie. Wpierw zagrałem u Andrzeja z P&A Games, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Graliśmy wtedy, zdaje się, trzyosobową partię, a drugą partię graliśmy z chłopakami z Gradania i z Tomkiem Sokolukiem kilka dni temu, w zasadzie już w tym momencie blisko tydzień temu, i to była moja druga rozgrywka w ten tytuł. Podziemne Imperium to gra, w przypadku której każdy z graczy będzie drążyć kopalnię. Każdy z graczy otrzymuje zestaw składający się z planszetki, na której są oznakowane pewne akcje, które będzie można uruchamiać w momencie dokładania kolejnych kart do naszej kopalni. Mamy również zestaw kart, które będą dobierane przez graczy z zakrytych stosów, tak żeby mieć na ręku odpowiednią liczbę kart i jednocześnie także będziemy mieć specjalne planszetki, po których będziemy przemieszczać nasze znaczniki, ażeby odpalać kolejne bonusy.
Jak mechanicznie wygląda Podziemne Imperium? Powiedziałem już o tym, że każdy z graczy otrzymuje swoją własną planszetkę i pod tą planszetką będzie dokładać w trakcie swojego ruchu, a więc co turę, jedną wybraną przez siebie kartę. Jak to z kopalniami bywa, będziemy dokładać karty pierwszego, drugiego, trzeciego, a nawet czwartego poziomu, coraz niżej schodząc w głąb ziemi, dokładając kolejne karty. Zasada obsługi podziemnego imperium jest banalnie prosta, a mianowicie w trakcie naszego ruchu, a w zasadzie w trakcie wspólnego ruchu wszystkich graczy, bo gracze w tym samym czasie decydują o tym, jaką kartę w danym momencie chcą zagrać. Gracze decydują, jaka to jest karta i podkładają ją pod swoją planszetkę. I zasada jest prosta. Karty pierwszego poziomu wędrują bezpośrednio pod planszetkę, karty drugiego poziomu muszą powędrować pod karty pierwszego poziomu, trzeciego pod drugi i wreszcie karty czwartego poziomu pod karty trzeciego poziomu. Karty nie mogą w związku z tym wisieć, nie przylegając do żadnej innej karty znajdującej się bezpośrednio nad nią, choć karty nie będą też układane w taki sposób, że jedna karta jest bezpośrednio pod drugą, styka się z nią z całym swoim brzegiem. Musi ona stykać się z kartami w taki sposób, żeby tworzyć coś na kształt piramidy, czyli pod jedną kartą pierwszego poziomu znajdą się docelowo najprawdopodobniej dwie karty drugiego poziomu i tak dalej. Karty jednocześnie są układane w taki sposób, ażeby w miarę możliwości tworzyć połączenia wagoników wypełnionych złotem, bo takie wagoniki na końcu gry dają punkty. Jak łatwo się domyślać, w samej grze właśnie o to chodzi, czyli o generowanie punktów. Te punkty będą pozyskiwane w wyniku odpalania akcji znajdujących się w naszej kopalni i w wyniku zapełniania wspomnianych wcześniej wagoników. W trakcie naszej tury bowiem, w momencie gdy dokładamy kartę, to po jej wyłożeniu i ewentualnym opłaceniu kosztu, bo karty będą posiadać także koszt wyrażony w monetach, możemy odpalić akcję, począwszy od najniżej znajdującej się karty, którą właśnie wyłożyliśmy. I tu ma miejsce kaskadowe odpalanie akcji, a więc począwszy od karty, którą wyłożyliśmy, odpalamy znajdującą się na niej akcję, bo każda z kart, jakie posiadamy, posiada jakiś efekt. Następnie wybieramy jedną z dwóch kart znajdujących się ponad kartą, którą aktywowaliśmy, odpalamy jej akcję i w ten sposób wędrujemy aż do samego szczytu naszej kopalni, gdzie docieramy do naszej planszetki. A na planszetce możemy wybrać jedną z trzech dostępnych akcji, możemy wziąć dwie monety, możemy dobrać pewną liczbę kart z wystawki. To są zakryte stosy i decydujemy o tym, czy dobieramy karty pierwszego, drugiego czy trzeciego poziomu, ażeby pozyskać nowe do potencjalnego wyłożenia, albo płacimy monetami, żeby przemieścić się na specjalnych planszetkach postępu.
W momencie przygotowania rozgrywki mamy zawsze 3 z 6 dostępnych planszetek, które są wykładane do rozgrywki i w trakcie partii będziemy po tych planszetkach się przemieszczać, podnosząc nasz znacznik. Każde pole, na którym się zatrzymamy, generuje jakiś efekt w postaci korzyści, takie jak na przykład pozyskanie dodatkowej karty, mogą to być karty czwartego poziomu. Następnie może być też tak, że pozyskujemy na przykład wagoniki, które służą wypełnianiu połączeń pomiędzy kartami w sytuacji, w której mamy tylko pół wagonika nadrukowanego na karcie. Wtedy możemy go skompletować, dokładając na nim specjalny wagonik. Możemy pozyskiwać monety, możemy generować pozyskiwanie punktów, które także są na tych planszach akcji, na tych planszach bonusów dostępne. W momencie, gdy nasz znacznik powędruje na sam szczyt planszetki, to odpalany jest specjalny efekt, na przykład generowanie punktów za zawalone korytarze, bo i taki mechanizm w tej grze występuje, a następnie musimy przenieść się na któryś z innych dwóch pozostałych torów i ponownie się po nim wspinać, ażeby odpalać konkretne bonusy. W momencie, gdy wszyscy gracze już uzupełnią swoją kopalnię o nową kartę, czyli gdy wszyscy gracze mają tyle samo kart włożonych do swojej kopalni, następuje nowa runda i gramy tak do momentu, gdy zakończymy odpowiednią liczbę rund, kiedy to gracze po prostu podsumowują to, ile zebrali punktów. Te punkty są z jednej strony, jak wcześniej wspomniałem, doliczane w formie tych, jakie zebraliśmy za zapełnione wagoniki, ale i w trakcie partii będą też efekty, które będą nam wprost generować punkty, którymi są małe kryształki, występujące w trzech różnych nominałach. Każda z kart, jak wcześniej wspomniałem, posiada swój poziom, który determinuje to, gdzie możemy ją układać w naszej kopalni. Posiada koszt. W przypadku niektórych kart tych najwyższego poziomu będzie to najniższy, będzie to koszt zerowy. Wreszcie mamy także efekt, który mówi nam o tym, co dokładnie robi karta. Czasami będą to efekty sytuacyjne, czyli będą one uzależnione od aktualnego na przykład sąsiedztwa tej karty z innymi albo od jej statusu, bo może być tak, że na przykład karty dają nam bonus, jeśli mamy spełnione konkretne warunki. W grze mamy też pośród tych kart 6 różnych kategorii kart, czyli jakby przynależności tych kart do różnych grup. Mamy na przykład Szkotów, mamy barbarzyńców i w zależności od tego, jak dużo danych kart mamy w naszej kopalni, może być tak, że one się kombują, czyli odpalane są pewne efekty. Niektóre na przykład dają nam bonus za posiadanie iluś kart danej rodziny w naszej kopalni. Inne premiują różnorodność, więc to w dużej mierze zależy od tego, co po prostu udało nam się w kopalni uzbierać i na co postanowiliśmy zagrać. Tak, w bardzo dużym uproszczeniu, ale i w praktyce moim zdaniem prawie wyczerpująco powiedziałem o tym, jak wyglądają mechanizmy rządzące rozgrywką podziemnego imperium.
Teraz czas na opowieść o tym, co mi się w trakcie tych dwóch rozgrywek w Podziemnym Imperium podobało, a co podobało mniej, jak zawsze w trakcie filmów z serii Pierwsze Wrażenia. Zacznę od tego, że bardzo podoba mi się oprawa wizualna i to jest gra, która nie bez powodu ma wystawioną na pudełku informację o tym, że możemy zagrać w ten tytuł z graczem w wieku 10 lub więcej. Choć w sumie nie wiem, czy to znajduje się na pudełku, na pewno figuruje na Board Game Geek. Ale nawet gdyby nie figurowało na pudełku z różnych powodów, to na pewno jest tak, że to jest gra, w którą śmiało zagramy z dziesięciolatkiem. To za sprawą dwóch rzeczy. Po pierwsze, jak wcześniej wspomniałem, dosyć przystępne zasady, nieprzekombinowane, proste do wyjaśnienia, proste do zrozumienia. Po drugie, bardzo sympatyczna oprawa wizualna i mi osobiście bardzo podoba się ten styl. Każda z kart, co warto podkreślić, posiada swój własny indywidualny rysunek. To nie jest tak, że mamy na przykład 10 kart na tę samą modłę, które różnią się na przykład jedną ikonką. One wszystkie są inne, każda posiada odpowiednią nazwę. Często to są dowcipne rysunki, które przedstawiają jakieś humorystyczne sytuacje, utrzymane oczywiście w klimacie graficznym tego, do czego przyzwyczaiło nas uniwersum Imperium. To moim zdaniem jest bardzo sympatyczne, cieszy oko i w momencie, kiedy już budujemy tę kopalnię, to wizualnie przynajmniej, to rzeczywiście zaczyna taką kopalnię przypominać, ale oczywiście nie kopalnię taką, jaką możemy sobie wyobrazić, kiedy myślimy o kopalni węgla kamiennego, albo jeżeli pojechaliśmy na wycieczkę do Wieliczki lub do Bochni, zobaczyliśmy, jak wygląda kopalnia soli, to będzie kopalnia utrzymana w tym komiksowym, bardzo uśmiechniętym, bardzo nietypowym klimacie, gdzie pod ziemią okaże się, że mieszkają różne istoty, gdzie znajdują się najróżniejsze pomieszczenia, więc to nie jest kopalnia sensu stricte, to jest bardziej podziemny kompleks, który będziemy tworzyć, wypełniając go poszczególnymi pomieszczeniami. Powiedziałem już o przystępności zasad, mogę to powtórzyć po raz trzeci. To jest gra, którą bez problemu jesteśmy w stanie wyjaśnić w 5 do 7 minut, rozłożyć ją i zagrać partię w 30 minut bez jakichkolwiek komplikacji. Niuansów dotyczących jakichś specyficznych przypadków jest naprawdę bardzo mało. Mogą budzić wątpliwości, na przykład zasady dotyczące tego, czy możemy podkładać kartę albo umiejscawiać kartę na danym poziomie, jeśli nic nad nią się nie znajduje, albo jak daleko możemy sięgać na boki, budując naszą piramidę. Ale to są jakieś bardzo, bardzo rzadko pojawiające się wątpliwości i to zresztą bardzo proste do rozstrzygnięcia. Więc powiedziałbym, że Podziemne Imperium jest grą niezwykle przystępną, prostą do wyjaśnienia, atrakcyjną wizualnie, w którą też bez problemu bardzo szybko zagramy. Bo czas rozgrywki jest również tym, co warto pochwalić lub w zasadzie opisać jako cechę tej gry, bo niezależnie od tego, czy zagramy w ten tytuł solo, w 2, w 3, w 4, w 5 osób, czas rozgrywki powinien wyglądać dokładnie tak samo. Może być tak, że jeżeli ktoś będzie bardzo długo się zastanawiał, to może podnieść czas tej rozgrywki, ale to już jest specyfika konkretnego gracza. Jeśli wszyscy gracze w miarę sprawnie wykonują swoje ruchy, to czas partii nie będzie różnić się w zależności od tego, czy gramy w 2, 3, 4 czy może 5 osób.
To, co mi się podoba, to jest to, że to jest gra, która generuje pewien potencjał do kombinowania i jest kombogenna. To znaczy, że budując naszą kopalnię, będziemy próbowali wykrzesać jak największy potencjał z kart, które układamy. I to niewątpliwie jest gratka dla fanów optymalizacji, dla osób, które lubią tego typu budowanie kombinacji wykręcających jak największy potencjał z tego, co posiadamy. I to jest gra właśnie tego typu, bo tu całą robotę robi zastanawianie się nad tym, którą kartę z naszej ręki wykorzystać, a której nie, w którym miejscu ją umiejscowić i jednocześnie w jakiej kolejności te karty wykładać. Bo to rzutuje na różne kwestie, to rzutuje na kwestię wypełniania wagoników, to rzutuje na kwestię możliwości odpalania akcji znajdujących się na tej, ale i na innych kartach w naszej kopalni, które akurat znajdą się w tej sekwencji. To rzutuje też czasami na koszt i na to, jak będziemy zarządzać naszym majątkiem, bo pieniądze mają znaczenie, one determinują to, jak szybko możemy przemieszczać się na dodatkowych torach na planszetkach, jednocześnie jak cenne pomieszczenie możemy wykładać. Więc tych decyzji do podjęcia będzie całkiem sporo, co nie znaczy, że to jest gra, która jest jakoś szczególnie narażona na paraliż decyzyjny. To nie jest bardzo złożona gra, tym samym te decyzje, mimo że momentami będą interesujące, nie powinny powodować zawieszenia rozgrywki. I ten potencjał do budowania kombinacji jest czymś, co moim zdaniem w Podziemnym Imperium mechanicznie jest najbardziej satysfakcjonującym elementem. Kolejna kwestia jest taka, że wydaje mi się, że grając w tę grę będziemy mieć mimo wszystko poczucie pewnej różnorodności, czyli kiedy usiądziemy do niej po raz wtóry, to z uwagi na to, że kart jest jednak dosyć sporo, z uwagi na to, że możemy miksować planszetkami, które będą wykorzystywane z partii na partię, to to, jak zagramy daną rozgrywkę, jakie karty pozyskamy, jakie ułożymy, będzie powodować, że każda rozgrywka będzie wyglądać troszkę inaczej. Elementów, które różnicują partię jedną od drugiej, jest na tyle dużo, że wydaje mi się, że co najmniej kilka, kilkanaście razy można zagrać w tę grę bez poczucia jakiejś wielkiej powtarzalności. Pewnie stanie się to problematyczne, gdy będziemy już znać na pamięć absolutnie wszystkie karty, bo wtedy może być tak, że będziemy szukać optymalnych ustawień, a niekoniecznie czerpać frajdę z odkrywania tego, jaki potencjał dają nam karty, które dobieramy na rękę. Wydaje mi się, że z punktu widzenia niektórych graczy na pewno pozytywnym elementem będzie też to, że w tej grze nie występuje negatywna interakcja. I teraz, jeżeli powiemy o tym konkretnym elemencie, do którego jeszcze wrócę, to biorąc pod uwagę to, że jak wcześniej wspomniałem, jest to gra przyjazna dla dzieci w wieku 10+, to brak negatywnej interakcji jest ok, w tym sensie, że nie powoduje on żadnych spięć nad stołem, nie powoduje u dziecka frustracji wynikającej z tego, że ktoś właśnie spowodował zawalenie mu części kopalni, że ktoś ukradł mu zbierane samorodki. Tego nie będzie w tej grze. Każdy będzie tworzyć swoją własną kopalnię bez ingerencji innych graczy.
I teraz, jeśli miałbym już płynnie przejść do rzeczy, które mi się w Podziemnym Imperium podobają mniej, albo które uważam za potencjalnie problematyczne, to kontynuując ten wątek, można byłoby powiedzieć, że brak jakiejkolwiek interakcji jest problematyczny w Podziemnym Imperium. Bo czym innym jest brak negatywnej interakcji, a czym innym brak jakiejkolwiek interakcji. A Podziemne Imperium jest grą, w której tej interakcji nie ma po prostu w ogóle. I teraz możemy sobie zadać pytanie, w jakim celu mamy siadać do grania w Podziemne Imperium w 2, 3, 5 osób, skoro jest to w praktyce gra solo. No i odpowiedź, wydaje mi się, że każda grupa graczy powinna sobie odpowiedzi powinna udzielić sobie każda grupa graczy samodzielnie. Jeżeli lubimy spędzać po prostu wspólnie czas nad grą, niekoniecznie grając ze sobą, to Podziemne Imperium może być bardzo dobrym wyborem. Ale jeżeli oczekujemy od gry tego, żeby w jakiś sposób powodowała, że między graczami zachodzi interakcja inna niż dyskusja albo rozmowa nad tym, co nie dotyczy samej gry, to Podziemne Imperium nie jest tytułem dla Was, bo to jest gra, w której tej interakcji po prostu z punktu widzenia mechanicznego nie ma. I to może być problematyczne. Ja osobiście, kiedy grałem w tę grę, miałem poczucie, że po prostu układam swoją własną kopalnię, w ogóle nie patrząc na to, co robią inni, bo mnie to po prostu w ogóle nie interesowało. Nie miałem żadnego wpływu na to, co zrobią inni i niezależnie od tego, jak układały się karty tych graczy w ich kopalni, to nie miałem poczucia tego, że cokolwiek, co robią, może mieć wpływ na to, co ja robię. I okej, można byłoby powiedzieć, że jeżeli jesteśmy bardzo zaawansowanymi graczami w Podziemne Imperium, to interakcja w szczątkowym zakresie będzie się pojawiać. Dlaczego? Dlatego, że widząc, że inni gracze mają w swoich kopalniach pewne karty, wiemy, że my ich już nie zdobędziemy. Więc jeżeli gramy bardzo optymalizacyjnie, świetnie znamy karty znajdujące się w zestawach i chcemy układać kombinacje pod konkretne karty, licząc na to, że uda nam się je pozyskać, to kiedy widzimy, że tych kart już nie ma, musimy adaptować naszą strategię. Ale to jest interakcja szczątkowa, bardzo naciągana w tej podstawowej wersji, kiedy siadają do tej gry osoby, które tę grę poznają albo nie grają w nią nałogowo, interakcji nie będzie po prostu w ogóle. Kolejna kwestia jest taka, że mam pewną wątpliwość dotyczącą kart czwartego poziomu. I bynajmniej nie chodzi o to, jakie pozyskujemy, bo te karty pozyskujemy tylko dzięki, zdaje się, jednej specjalnej karcie i dzięki torom, po których się przemieszczamy. Tam nagrodą na jednym z poziomów jest możliwość dobrania karty czwartego poziomu. Bardziej chodzi mi o to, że te karty są absolutnie wszystkie na jedno kopyto. I to jest zastanawiające, dlatego że o ile te karty różnią się nazwą, różnią się ilustracją, to efekt mają dokładnie ten sam. Po prostu powodują odpalenie, pozyskanie dwóch punktów, dwóch kryształków. I teraz pytanie, dlaczego brak różnorodności na czwartym poziomie?
Być może jest tak, że uznano, że te karty i tak jest ciężko pozyskać i teraz zróżnicowanie ich siły, zróżnicowanie ich potencjału mogłoby powodować, że któryś z graczy, który taką kartę pozyskał, byłby poszkodowany tym, że dostał kartę słabszą, niepasującą do jego kopalni. Ale wydaje mi się, że to można było bardzo prosto rozwiązać, bo można było zrobić alternatywną akcję na tych kartach. Można było przyjąć założenie, że rzeczywiście każda z tych kart może być odpalana, tak jak to ma miejsce w obecnej wersji gry, i oprócz tego dołożyć jakiś specyficzny efekt, który potencjalnie można wykorzystać zamiast wzięcia tych dwóch punktów. Wtedy to miałoby trochę większy sens, bo obecnie mam wrażenie, że czwarty poziom jest niby taki sam, a jednak nie jest taki sam, jeśli spojrzymy na grafiki i na grafiki oraz na nazwę. To było coś, co mi lekko zgrzytało. Oprócz tego ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to jest klimat, bo o czym traktuje w praktyce Podziemne Imperium? W założeniu jest to gra, w której będziemy budować, no właśnie, nawet nie tyle kopalnię, co podziemne imperium, jak sama nazwa wskazuje. Ale czy kiedy dokładamy te karty, to faktycznie czujemy, że budujemy jakąś podziemną strukturę, która nabierając kształtu powoduje, że obserwujemy ją w poczuciu tego, że przybliżamy się do celu, jakim jest zbudowanie podziemnego imperium? To totalnie nie jest gra o tym. To nie jest gra o tym, że rozwijamy nasze wielkie imperium. To jest gra o generowaniu zasobów, o generowaniu punktów i o próbie odpalenia jak największej liczby korzyści wynikającej z interakcji między kartami. Klimatu w tej grze bym się po prostu nie doszukiwał. I okej, być może w tym momencie oczekuję zbyt wiele od gry, ale to jest gra, do której podejdziemy raczej wyłącznie czysto mechanicznie, co mnie osobiście z punktu widzenia tego, jak ładnie ta gra wygląda, ponownie zgrzyta, bo widzę pewien dysonans pomiędzy tym, czym gra jest, a czym mogłaby być, gdyby była nieco bardziej klimatyczna, gdyby dołożono pewne elementy, które sprawiałyby, że mielibyśmy jakieś większe poczucie tego, że budujemy jakieś podziemne imperium. Być może oczekuję zbyt wiele, ale mówię Wam o tym, jakie były moje przemyślenia. Kiedy zastanawiam się nad tym, czy to była klimatyczna rozgrywka, czy też pierwsza, czy druga, to odpowiadam sobie nie. To były gry czysto optymalizacyjne, w których po prostu próbowałem ułożyć karty tak, żeby wykrzesać jak największy potencjał z tego, co miałem akurat w danej puli. I tak to oceniam. Podsumowując w związku z tym, Podziemne Imperium to moim zdaniem bardzo ładna, atrakcyjna i wizualna, dosyć prosta gra planszowa, z bardzo przystępnymi zasadami, prosta do wyjaśnienia, zrozumienia, bardzo szybka do zagrania, generująca dużą możliwość układania różnego rodzaju kombinacji, które powinny dawać nam sporo frajdy i satysfakcji, pozwalająca na jednocześnie pokombinowanie z różnymi możliwościami, z dosyć dużą liczbą kart, dosyć różnorodną pod względem tego, jak będą wyglądać nasze finalne kopalnie.
Moim zdaniem nieklimatyczną, moim zdaniem jednocześnie grą, w którą śmiało możemy zagrać solo i tryb solo nie straci nic w stosunku do gry wieloosobowej, vice versa, gra wieloosobowa nie zyska nic w stosunku do gry solo. Raczej polecałbym ją fanom łamigłówek, fanom gier, które lubią rozgrywki solo, które lubią gry czysto optymalizacyjne, z krótkim czasem trwania i z atrakcyjnymi wizualnie komponentami. Wydaje mi się, że wtedy Podziemne Imperium jest tytułem dokładnie dla Was. Jeśli szukacie gry do grania w większym gronie, w której będzie jakakolwiek interakcja, to Podziemne Imperium nie spełni Waszych oczekiwań. To był film, w trakcie którego opowiedziałem o swoich pierwszych wrażeniach z rozgrywek w grę Podziemne Imperium. Bardzo Wam dziękuję za jego obejrzenie. Jak zawsze zapraszam też do innych filmów na moim kanale. Zapraszam też na mój Facebook, na Instagram oraz na X. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.